Cześć, mam dzisiaj dla Was bardzo dobrą oficjalną informację, a mianowicie sprzęt Striptil, czyli uprawa pasowa od marki Czajkowski, trafia do Farminga 22. Oficjalnie dwie grupy moderskie, które odwaliły kawał dobrej roboty, przedstawiać ich chyba nie muszę, natomiast jeżeli to, o czym mówię, jest teraz dla Was jakąś nowością, w co wątpię, to polecam przewinąć materiał tam na dole do podwieszonego komentarza i tam będziecie mieli pełne odnośniki do obu grup oraz do producenta. Będziecie mogli się zapoznać z uprawą pasową, będziecie mogli się zapoznać z eventem, który oficjalnie otworzył to wszystko, co zostało do farminga wykonane, czyli jest tam filmik, na którym możecie zobaczyć, jak to wszystko wyglądało. Gracze mogli testować nowe maszyny od Czajkowskiego bezpośrednio we farmingu, czyli byli tacy szczęśliwcy, którzy mogli już te maszyny przetestować. Oficjalnie, jak wszystko dobrze pójdzie, no to w czerwcu my może również będziemy mieli okazję we farmingu samodzielnie ten sprzęt przetestować. Jest to bardzo ogromny projekt, bardzo szczegółowy, obfituje w wiele detali. Ten sprzęt naprawdę robi ogromne wrażenie już na podstawie tego, co widać na screenach. Zresztą pewnie część z Was miała okazję się z tym sprzętem już wcześniej zapoznać. Także słuchajcie, wiadomość bardzo dobra, odsyłam do podwieszonego komentarza, bo tam jest więcej szczegółów do grup moderskich oraz do producenta. Także zapraszam, a w tle możecie oglądać kilka ujęć z tego, co zostało oficjalnie na ich facebookowych profilach opublikowane. Ode mnie to tyle. Na razie, cześć.